Dzisiaj robimy test z Mikołajem, z moim przekochanym chłopakiem. <clears throat> No i
Cześć. Witam wszystkich serdecznie. Cieszę się, że mogę tu być. Będziemy dzisiaj jeść chrupki.
super, dziękuję.
Hmm.
Na który jesteś najbardziej podekscytowany?
Na te.
Czemu?
No, bo są smaku energy drinka. Nie jadłem takich nigdy.
To prawda. A jadłeś ty? Cannabis?
Nie, ale ten smak jest wszędzie w sumie, ten cannabis. W piwie i tam.
W energetykach.
No.
No to mamy dzisiaj cztery smaki. Grecki kebab. Pyszne.
No.
No i w sumie to oprócz zwykłych chipsów cannabis to mamy jeszcze tortillę.
Mhm. Tutaj możecie zobaczyć, że te są premium, a te nie są. Jest napisane, że to jest premium, a tu nie jest napisane.
Uważam, że za wygranie w mega świnie to powinno się dostawać chrupki.
No.
Z energy drinkiem. Z boostem. Dobra, próbujemy któreś?
No.
To które chcesz najpierw?
Mm. Takie najbardziej na naturalne, te kebab.
Kebab?
No.
A te może są ostre nawet. Wiesz, Mexico Man. Poko.
No może są.
Dobra, to kebab czy to?
Nie, to kebab.
Dobra. Czy grecki Bóg. Kojarzysz takie oko?
Mhm.
No, to to oko jest we wszystkich możliwych miejscach, gdzie można pamiątki kupić.
No, w Grecji wiem.
No.
<clears throat> Moi rodzice byli w Grecji, ja nie byłem akurat z nimi.
Mhm.
To właśnie takie przywieźli takie okotki, magnes na lodówkę. I no, tam popularne to jest, wszędzie można to kupić.
Nie mogę tego otworzyć.
No, to możesz.
Nie mogę tego złapać. O. Czuć nie Grecja. Musisz tachnąć.
Tak, nie. Nie, no czuję, no.
No tak.
Nie no. No, taki zapach jak zwykłe chipsy w sumie.
Tu masz jednego?
Jakieś paprykowe czy coś.
To jest takie typowe mięsne.
Chyba jak zwykłe kebabowe chipsy.
No, dosłownie. Może nawet takie jakby wrap był przypalony trochę.
No takie bardziej spalone, zwykłe kebabowe chipsy.
Mhm.
To smakuje jak właśnie te top chipsy z Biedronki kebabowe. No mi na przykład nie smakują, bo ja nie lubię takie.
No nie są najlepsze. Są takie...
No nic specjalnego, tak mi się wydaje.
No.
Hmm. No, wydaje mi się, że wszystkie mięsne jakieś chrupki są takie same.
Mhm.
Do tej pory chyba najlepsze były crunch chips z żeberka i jakieś lejsy te kurczakowe. Kiedyś były takie kurczakowe fajne, potem już nie wracały bardzo długo w takiej pomarańczowej paczuszce małej.
Pamiętam, no, były. Dobre były.
Dobre były.
A nie wiem, czy one dalej są, czy nie.
Mm-mm. Teraz to było jako chyba Lay's we współpracy z K F C, ale tam dalej jakby takie inne trochę to był posmak.
Mhm.
No było okej. Co, tortilla?
Okej.
Dobra. Patrz, jest napisane no preservatives.
Mhm. Bez konserwantów.
Dobra, jakby to mamy powiedział, kondom. Gwoździami wali.
Wiesz? Gwoździami? Nie no. Dla mnie to nie gwoździe. Jest taki inny zapach.
Nie wiem. Pewnie nawet nie będzie miało smaku. Tak, mimo. Sorry. <laughs> Hej, to jest ostre.
No tak, bo to jest taki ludzik. O. I to jest papryka. Czyli jest chyba ostre.
Nie, żebym była znawcą <clears throat> takich smaków, ale czuję tylko ostrość i neutralny smak nachosa.
No. No właśnie tak samo.
Nie jest jakiś wybitny w sumie.
No smakuje jak taki zwykły nachos, tylko troszeczkę ostry. Tak jakby był posypany jakąś przyprawą taką ostrą, ale... No jeżeli to ma być smak cannabis, no to ja nie czuję tutaj żadnego. Znaczy to takie mam wrażenie, to takie ma być sztuczne cannabis, nie? No bo nie da się chyba takiego naturalnego smaku.
Uzyskać.
No tak mi się wydaje, no bo jak?
Ja bym to zostawiła na koniec, głównie dlatego, że to może być taki sam smak, a to może być bardzo ciekawe. To jest w ogóle...
Dobra, no to masz, otwieraj to.
Patrz, to jest w ogóle byk Monika.
No jest Monika.
Byczyca. Blue Bull.
Nie no, to jest facet, tylko ma imię Monika wytatuowane.
No przecież.
Byk to męska krowa przecież.
Chcesz otworzyć?
Mogę spróbować.
To absolutnie nie będzie A S M R. <laughs> Ale będzie jakiś chill jakiś, jakaś muzyczka wrzucę.
Mhm. No dlatego pytałem, czy wiesz, czy...
Nie, może być. A chyba w tym samym przypadku tutaj tak samo będzie to smakowało. Czy pachnie jakoś? No nie, nie tak samo.
Nie czuję jakiegoś smaku cannabis, ale, ale jest dobry.
Ziemniaka.
Smaczny jest. Tylko ja bym to bardziej porównał do tych właśnie lejsów kurczakowych, co kiedyś były.
Co do kurczakowych?
No, takie pomarańczowe właśnie, o których gadaliśmy.
Hmm. No mi... <clears throat> One są takie jakieś ostre po przełknięciu. Nie wiem, czy to taki zamysł jest.
Ale te są smaczne. To mi smakuje.
Mega dziwne. Znaczy, w sumie to mogłabym porównać do chrupek solonych, tylko bez soli.
Mhm.
Jakby po prostu, wiesz, plain chips.
No, no, no. Takie solone, to z jakąś przyprawą.
No, ale jest na końcu ten taki dziwny, gwoździsty.
Ale te, te są dobre.
Co dobre?
Mhm.
No mi na razie chyba żaden, ale jest jeszcze jeden smak, którego nie pokazałam, bo generalnie nie powiedziałam chyba tego na samym początku.
Mhm.
Te chrupki wygrałam w konkursie od Słodyczowa, więc przysłali mi mega wielką pakę i mniej więcej właśnie były te cztery smaki i chcesz pokazać jeszcze? I mamy takie smaki, więc pewnie część swoim braciom oddam, a część pewnie jak z nami przyjdą, to zostawię. Mamy smak tortilli cheddar. Fajny też. Pewnie też będzie ostre. Chociaż może nie będzie, bo jest tylko ludzik. A papryczki brak.
Mhm. To nie powinno być.
To nie powinno być, no. I dalej dwie takie same paczki barbecue. Też są spoko.
Mhm.
No one mogą być takie w sumie dość standardowe też barbecue. Ale zobaczymy.
Mhm.
Tutaj już zdążyliśmy opędzlować jedną paczkę. Tomato. Bardzo dobre są generalnie.
Też dobre są, no.
No te są akurat super. Te chyba są moim faworytem do tej pory. Z tych, co tutaj dostaliśmy.
Ty jeszcze miałeś takie yy, wafle ryżowe właśnie, te.
To. Właściwie to. To są mini wafelki ryżowe o smaku pomidorków, tylko tak jak w przypadku chrupek buldaka, one są mega słodkie i no ja jestem, nie jestem wielką fanką tego, ale był to ciekawy w sumie smak.
Tym bardziej, że lubię pomidory, więc no spoko. Tobie chyba bardziej smakowały.
No, mi smakowały. A mam wrażenie, że taka mała paczuszka i jak zjesz jedną trzecią tego, to już ci wystarczy na jeden raz.
No, no bez... No strasznie dużo tego jest.
No, także to warto sobie dawkować, bo to jest za słodkie, ale jest dobre.
Nawet jak na małą paczkę. I pewnie to będzie tak samo normalnie smakowało. Caramelized onion.
Czyli taka słodka ta.
Karm- karmelizowana cebulka.
No, taka słodka cebulka.
No. No spoko, no to raczej będzie takim klasycznym też smakiem.
A, przypalona cebulka.
No. Mamy jeszcze takie. Tylko te już kiedyś oceniałam. Był um, Italian Spritz. Chociaż wydaje mi się, że my ich nie próbowaliśmy. Wydaje mi się, że mieliśmy chyba Bloody Mary.
No, niedobre były.
Bloody Mary nie były dobre, ale Italian Spritz nie pamiętam, żebyśmy mieli.
No. Też nie. Nie pamiętam.
Chcesz spróbować?
No to spoko.
No to jeszcze nie było w sumie przedstawione, ale Italian Spritz pozdrawiam.
No są jakby z kotła. To jest napisane, że kettle. Kettle chip, czyli że są niby z kotła.
No, są takie. Ale ładnie pachnie. Taką, takim cytruskiem.
No, nie, po teksturze nie widać, żeby to jakieś były z kotła, po prostu zwykłe chipsy.
O!
Nie smakują mi, od razu mówię, ale smakują jak faktycznie jak napój. Jako jaki.
Kojarzysz takie syropki dla dzieci od kaszlu pomarańczowe?
No, takie były właśnie... To był taki syrop pomarańczowy od gorączki i od kaszlu chyba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie, właśnie, no, tak smakował. W skrócie niedobre. Moim zdaniem do dupy.
Jest to prawda. No one są takie... Wyobraźcie sobie, że pijecie antybiotyk albo jakikolwiek lek od kaszlu o smaku pomarańczy. Dosłownie tak samo to smakuje. W sensie wiadomo, że różni ludzie mają gusta, ale it's a big no. I były jeszcze kiedyś, tam chyba rok czy dwa lata temu, jak nagrywałam, to były o smaku coś ogórkowe z koperkiem, nie pamiętam. No i to takie fajne były. Jak mizeria.
Mhm. Mhm.
Dobra, otwieraj pan.
A teraz smaku energy drink.
No. Dziękuję.
Ale faktycznie mają zapach ener- tego napoju, no.
Energy drinka. Mhm.
Ups.
O Boże. Gazowany chrupek.
Mm. Najdziwniejszy chips, jakiego jadłem w życiu. Autentycznie jest strasznie słodki. Pozostawia ci taki posmak, taki zapach tego właśnie najtań...
Najtańszego energetyka.
No, czy no zwykłego energy.
B-Powera z Biedronki.
No, czy te wszystkie bezsmakowe energy drinki to tak samo smakują. Co ja mam wrażenie, no dosłownie tak smakuje jak taki zwykły, podstawowy energy drink w formie chipsa.
Ja chyba nie chcę go kończyć.
Albo bardziej zwykły chips polany takim energy drinkiem.
No, taką glazurą trochę.
No, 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 właśnie tak to. Nie wiem, ja nie chcę tego jeść, powiem szczerze.
Ja chyba też nie. To jest najdziw-, to jest, są najdziwniejsze chrupki, jakie kiedykolwiek jadłam. W sensie jest to mega ciekawe, bo absolutnie nie spodziewałam się, że to będzie w ogóle smakowało jakkolwiek podobnie do energetyka.
No.
Była to jakaś tam prawdopodobna sytuacja, ale ten smak...
No. A ciekawe, czy faktycznie ma działanie energetyka taki chips.
No raczej nie.
Zjedzenie takich chipsów.
No weź zobacz.
Czy ma kofeinę i tak dalej.
Mm. Chyba nie.
Czy tam taurynę bardziej? Czy zależy od tego, czym to mogłoby być, wiesz, faszerowane, nie?
Okej, tu jest napisane pięćdziesiąt sześć procent ziemniaki.
No.
Olej rzepakowy, dekstroza, cukier, sól, regulator kwasowości, aromat syrop cukru karmelizowanego w proszku.
Mhm.
Gdzie jest informatyka? Czy się poczuje potem jak młody Bóg? No wydaje mi się, że chyba nie.
No pewnie nie. Pewnie sam smak.
Mhm.
Hmm.
Strasznie, strasznie dziwne. Serio.
No.
Jakby prawdopodobnie będę musiała to porozdawać po znajomych, żeby ewentualnie ich...
Nie, te chrupki mogę zjeść.
Ty cannabis?
No.
No cannabis pewnie zostawię, ale no o wiele lepsze o te były. O te były moim faworytem. Mega, mega dobre, tylko wam nie pokażę, bo
No bo to taki normalny smak, nie pomidorowy.
no tak nie sądziłam, że one będą jakkolwiek mega się wyróżniały, dlatego wybraliśmy te.
No właśnie te, te wymyślne chipsy mają to do siebie, że przeważnie no, nie jesteśmy do nich przyzwyczajeni i tak jakoś no, nie łączy nam się to i nie smakuje nam to wtedy.
No, to prawda. Znaczy, wiesz co, wtedy właśnie ta jedna partia była super, bo oni mieli takie różne te smaki, tylko nie były aż takie udziwnione. Te są totalnie dziwne, tak samo jak są te o smaku kobiety albo mężczyzny.
No.
No to to też ludzie opisywali, że te kobiety na przykład po prostu są mega, mega słone czy coś.
No tak, no.
To więc no, na pewno nie chciałabym wydawać trzydzieści złotych na taki produkt, ale dla mnie to była bardzo ciekawa taka próba w sumie.
No. No.
Więc takie okej. Ale nic chyba więcej.
No, do spróbowania raz i wie- nigdy więcej. No.
Za darmo to i ocet słodki.
Już ci więcej nie wyślą po takiej recenzji.
<laughs> Dziękuję.
Żadnych chipsów. <laughs> No, nie, no ale niektóre były dobre.
No ale większość nie.
No, bo, bo to, to prawda. Nie no, pewnie te barbecue, te cheese, Boże, serowe będą okej.
Znaczy no, to oprócz mówię z tych, co próbowaliśmy, no z tych, co nie próbowaliśmy, to nie wiem.
No nie, energetyk autentycznie był najdziwniejszy do tej pory, więc
No a w takim negatywnym słowa znaczeniu. To nie, nie, nie jest coś dobrego, coś można spróbować, tylko to jest
trochę szkoda kasy.
no takie, no to możecie sobie polać chipsa bipowerem i wyjdzie na to samo. Zwykłego solonego.
Boże, jak są czasami filmiki, gdzie masz na przykład yy, w Ameryce, dajmy na to, robią często jakieś takie dziwności, że masz serowe chrupki, nie? I robią na przykład z tego mac and cheese, bo zalewają te chrupki po prostu mlekiem, to jest tak obrzydliwe.
Mhm. No, no, no. No, no to u nich tak to właśnie działa, że wszystko jest w tubkach, zalewają to, nie wiem, byle czym. Jest takie tłuste, to żarcie, jest tego pełno.
Czy sobie kupują po prostu zawał serca.
Taka kultura. No.
Tragiczne. No nic. Ja ugryzłam raz tego chipsa. <laughs> Nie wiem, aż mi szkoda w sobie troszeczkę, ale no czego się spodziewać można było. No na pewno to wezmę gdzieś po znajomych. Dla beki każdemu dam do spróbowania.
Każdemu znajomemu po chipsie dasz.
No myślę, że tutaj <laughs> bardzo dużo odłamków będzie tego energetyka.
Będziesz łamać jak opłatkiem. <laughs>
No, no co? Będzie tego, co?
No.
Najadł się pan?
Nie.
No ja też nie. No ale nie mieliśmy <laughs> generalnie.
Ale dzięki, fajnie było.
Dzięki.
No, to pa pa.
To papa, dzięki za oglądanie.